Cześć, witajcie bardzo serdecznie w, w kolejnym moim odcinku na kanale. Dzisiaj będę grał w grę, ale nie, Tomb Ra- nie w Tomb Raider, tylko w Fortnite'a. Zapraszam do oglądania. Okej, to zaczynamy. Na początek zaś chciałbym was zaprosić do lajkowania filmów, do subskrybowania mojego kanału oraz wciśnięcia dzwoneczka, aby, wasze, aby moje kolejne filmy was nie ominęły. Piszcie w komentarzach, jakie filmy chcieli, chcielibyście obejrzeć jako kolejne. A ja zaczynam grę. Mam nadzieję, że nie będzie tak słabo jak ostatnio. Znaczy ostatni film wygrałem, no ale wcześniejsze, chodzi mi o wcześniejsze filmy. Okej, to gdzie lecimy? A możemy sobie polecieć tutaj na plażę. Okej, to ja wyskakuję i lecimy. Chciałem wam powiedzieć, że przed chwilą zrobiłem takiego faila. Nagrywałem Fortnite'a. Byłem z gościem jeden na jeden i już praktycznie przy koń- końcowym filmie skapnąłem się, że nie puściłem nagrywania. Takiego faila zaliczyłem. Ale teraz już się wszystko dobrze nagrywa, dobrze mnie słuchać, mam nadzieję. Oceni- napiszecie w komentarzach. No. No widzę, mam jednego, jedną osobę, która chce tutaj ze mną współpracować. No. I, idę go załatwić, bo... Kurde, o, o, o. Gdzie on jest? Chyba u góry. A nie, jeszcze wyżej jest.
Co typ zrobił? Ale no wyczuł, że idę, nie? Dobra. No to idziemy na drugą rundę. Bo to co mi się, ta mi coś nie pykła. W kolejnej rundzie idę na żywioł od razu. Piszcie w komentarzach też, jeżeli chcecie, czy... No po prostu piszcie w komentarzach, czy wolicie właśnie takie materiały właśnie, jak mówię, po prostu ze mną, z dźwiękiem, czy takie zwykłe, gdzie jest nałożona muzyka i film. Bo to będę czytał komentarze, to jeżeli będzie więcej głosów, żebym mówił na filmach, no to będę tak robił. Dla was, dla widzów. A teraz, bez zbędnego gadania, zaczynam kolejną rundę. I będę się starał, żeby nie umrzeć. Bo tutaj mnie gość ładnie załatwił. Jeden gościu dostał w głowę ze snajperki. Okej, to gdzie teraz lecimy? Hmm. O, polecimy sobie tutaj. Okej, lecimy. No ale powiem wam, takiego faila zaliczyłem. A to było jakieś pięć minut temu, bo teraz dopiero zacząłem nagrywanie. Znaczy no już wcześniej, już mi trochę minęło, ale po prostu chwilę temu. Skapłem, skapłem się na końcu yy, po prostu. A ta, ta, tak sobie chciałem sprawdzić. Naciskam Alt i Tab, a tutaj rozpocznij nagrywanie. I automatycznie zawał. A już nawet czułem, że fajnie wyszedł mi ten, yy, ten film, bo tak yy, na drugiej rundzie, właśnie też na tej takiej drugiej, już walczyłem z gościem jeden na jeden, a tutaj rozpocznij nagrywanie. No dobra, nie ma się co załamywać, lecimy dalej. Okej, takie podstawowe bronie na razie. Tego pistoletu nawet nie biorę, bo sobie... No i z nim nie, nim nie działa. Aha, okej. W ogóle zauważyłem, że w ty, y, po aktualizacji y, ten... Y, znikają bronie. Znaczy po prostu skrzynki. No chyba, że nie znikają, a ja jestem jakiś po prostu... Źle widzę. O, o, no, karabin fioletowy się przyda. Gościu! Dobra. Bo jakbym tutaj umarł, to bym naprawdę się ludzi źle.
Jeżeli chodzi o moje budowanie, to nie jest jakiś, to nie wiem jaki level. Na pewno to nie jest level expert, tak jak inni to robią. Jak oglądacie na przykład na YouTubie innych takich koksów. Ale takie podstawy potrafię, myślę. Nie wiem, ocenicie mnie w komentarzach. Dobra, to sobie wymienimy, koksa sobie damy. No i lecimy. Tam była amunicja, ale to na razie nie chcę. O, tutaj jest kolejna. Tu również. Okej, tutaj pewnie też będzie kolejna. No tak właśnie, jest skrzynka, bo słychać. Hmm, to sobie również weźmiemy. O, co tu jest? No w sumie nic specjalnego, to tego nie biorę. Bronie, bronie. Okej. Potki sobie wezmę na później, jakby na przykład jakiś... Jakbym miał walczyć z jakimś koksem i by mi, na przykład bym, załóżmy, żebym go zabił. Nie wiem, może bym, załóżmy, żebym go zabił i po prostu by mi brakło H P, to sobie bym go użył, nie? O, to jest jakaś ściana zrobiona, to pewnie ktoś tu jest obok. Tutaj skrzynia została właśnie zabrana, to już nic. O, ale słyszę, że jest tu kolejna. No właśnie. O, no i kolejny karabin. No to sobie go również wymienię na ten, bo jak ma się dwa karabiny, to przynajmniej nie musisz przeładowywać i czekasz, aż się pierwsza broń przeładuje. A tak to sobie zmienisz podczas walki szybko scrollem i masz. Czy będzie coś tutaj? O, o, o. Ja sobie poczekam. Pobawię się w kampera. O, to był chyba dobry, zły pomysł. Jednak nie, jednak był dobry, jednak był dobry. Chociaż trochę ryzykownie, no ale jest git. To sobie użyjemy. To jest grzyb nieśmiertelności. Nie no, żartuję sobie, ale... O, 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 co mi się tu... Gościu! No i dobra. <sighs> Gościu miał kapustę. No mógłby kapuśnik z tego zrobić, no ale już sobie nie zrobi, bo nie żyje. No ale okej. Jestem w ogóle... No jestem poza strefą, idzie stre... no. Nie wiem, brać auto? Dobra, biorę. Najwyżej dużo hałasu zrobię. Puszczę, mu pu puszczę muzę i lecimy.
Chyba nie wypłynę. Chociaż nie, wypłynę. Aha, okej, no to zrobiłem interes życia. Myślałem, że samochody pływają, ale okej. Co? Gościu, co mnie przyciągasz? No i co się gościu buduje? No czemu ja go nie mogę trafić? Halo? Dobra, kurde, ale prawie mnie zabił. No. Okej. Rekin sobie tam pływa, nie? Jeżeli rekiny, kurde, pływają po powierzchni, no to... Dobra, mam apteczkę, jest git. No, dobrze, że wziąłem potki. To, co już mówiłem wcześniej, sobie teraz użyję. Dobra, idę. Wy to macie fajnie, nie? Bo wy sobie możecie zobaczyć pewnie wokół mnie lata z dwudziestu graczy, a ja nic nie widzę, nie? Chyba zacznę robić live'y i będziecie mi pisać po prostu takie, na przykład uważaj, na prawo jest jakiś ten gracz, nie? I wtedy będzie mi po prostu, lepiej będzie mi się grało, nie? Tylko coś nie wiadomo, nie? Bo nie zawsze się może trafić takie osoby, jak właśnie przed chwilą walczyłem z takim gościem. W ogóle jest druga sprawa zła, nie mam surowców. No. Okej. Już myślałem, że ktoś w tych krzakach jest, nie? Bo się krzaki, kurde, często... Okej. Niech sobie on przeleci, ja sobie poczekam sobie. A, jest wysoko, to mnie nawet nie zauważy pewnie. Hmm. No, lecimy, lecimy.
Kurde, to... Ale wybuch. Muszę mieć więcej surowców, żeby mógł się budować. Bo tak to ja nie przeżyję. Dobra, teraz mogę sobie to... O, dobra. Bo tak to ja... No, bez budowania też długo nie, nie pożyję tutaj. No to nic. Kurde, nie mam snajperki. A w, w tym filmiku, który, w którym zaliczyłem faila, właśnie miałem snajperkę, no i było mi łatwiej kogoś rozpatrywać, po prostu widzieć. A tak to idę na ślepo. Aha, tu jestem na, na dworze, to nie. Hmm, okej, no to, to tutaj może być przeszukiwanie tych. Aha, no fajnie, no to straciłem na darmo surowca. Dajcie... O, no i ta, taką grę to ja lubię. Tylko ja bym miał sobie jeszcze snajperkę. O, lama, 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 dobra. Jak jest lama, to jest życie. I załóżmy, by mi się tutaj trafiła snajperka. No już wtedy mam takie duże, dosyć duże szanse, żebym mógł wygrać, nie? Się okaże, że gościu na końcu ma jakąś, na jakieś najlepsze bronie na całej mapie, no to może być ciężko. No to powiem. No, niezła snajperka. Bardzo... No niezła snajperka, niezła. Po prostu gorzej być nie mogło. No, metal się... On, choć, ej, ja nie mam wcale tak mało surowców teraz. A, no właśnie, ta lama tyle mi dała, no dobra. Ja nie chcę tego, ja nie idę na koncert. To nie ten typ gry. Hmm. Że się za chwilę okaże, że ktoś na drzewie jest jakimś kamperem, no i mi strzeli heada w głowę. I wtedy będzie tak średnio. Hmm. No, tutaj ktoś był. W sumie wszędzie, wszędzie ktoś był.
Po kamperach to raczej nie ma co szukać, ale... Znaczy po przyczepach, no po kamperach. Ale w domu może coś być, no chyba że ktoś, już ktoś zabrał wszystko. Chociaż nie. What? Aha, nie, Boże. O, dobra, no i co tu jest? Ja karabinu nie chcę, bo mam właśnie najlepszy, ale... Okej, czternaście osób zostało. Nie wiem, czy kampienie na dachu będzie dobrym pomysłem, ale... Coś tu jest? Nie ma. O. Nie ma to jak właśnie kampić się w oknie. No, piszcie śmiało komentarze, będę oczywiście wszystkie czytał. A teraz to... Hmm. Nikogo tu nie ma. Okej. Za, za wcześnie to powiedziałem. O! Miło pana widzieć. Ładnie się pan tu skitrał ze schodami. To ja sobie poczekam. Też lubię poczekać. Nie no, żartuję. O! No! No, ja, ja, ja. No cóż, było blisko. Gość miał jedenaście H P. Nie wierzę w to. No cóż. Powrót do lobby. A ja się będę z wami żegnał. Jutro kolejny filmik będzie.
Tak tylko mówię. O, co ja tu dostałem? Hmm, no fajny skin, fajny bardzo. Taki wygląda jak żaba, ale nieważne. Nie wiem, bo mi się bardziej to podoba. No dobra. To ja się będę z wami żegnał. Wiem, że mi poszło ekstremalnie dzisiaj, bardzo fajnie. Też mi się podobało. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.